Kamraci i kamratki, wilki, wilczyce, wilczątka, wiec pierwszy na polach Grunwaldu przeszedł do historii. Spotkaliśmy się, zawiecowaliśmy, popiliśmy, pojedliśmy, pobawiliśmy się, porozmawialiśmy. Przyszliśmy tutaj zaczerpnąć mocy, która jest ukryta w tej ziemi. Wznosiliśmy okrzyki. Śmierć wrogom ojczyzny. Trudny okres przed nami. Jeśli to, czym nas straszą, zrealizują, czas pospolite ruszenie tworzyć, narodowe ruszenie polskie Grunwald tworzyć, nie zatracając nic ze swojej oryginalności, ze swojej niezależności, ze swojej podmiotowości, ze swojej samorządności. Stawiać zdecydowany opór wszystkim chorym, wrogim narodowi polskiemu pomysłom w sposób bezwzględny, tak jak do tej pory, za co wam jako Polak serdecznie dziękuję i kłaniam się wam, kamratki i kamraci. Wara od naszych dzieci. To jest ta pierwsza linia okopów. To jest ta pierwsza bitwa, którą będziemy toczyć na tej wojnie. Bezwzględnie śmierć tym wszystkim skurwysynom, którzy chcą stworzyć sytuację mającą nas, na, nas zniewalać. Ten nieprzymus szczepień z przymusem szczepień. Tę podłość, która ma być zawarta w tym akcie czternaście czterdzieści dziewięć, w tej ustawie. Jeszcze raz tutaj z pól Grunwaldu, powołując wszystkie duchy przodków naszych za świadków, ostrzegamy was. Skażecie się na karę śmierci za to, że ustawicie tę ustawę czternaście czterdzieści dziewięć przeciwko narodowi polskiemu. Ostrzegamy was. Nie przekraczajcie tej granicy. Wzbudzicie w nas duchy zemsty. To nie jest żadna pierdolona poezja. To jest naturalny, ludzki wkurw i niezgoda na waszą podłość. Wy, warchoły wy. Wy podli ludzie wy.
Jeśli sięgniecie po życie naszych dzieci, po nasze życie, będziemy musieli was zabić. To takie proste. Zrobimy to, to przy pierwszej nadarzającej się okazji, żeby nie było wątpliwości. Ja wam dziękuję. Jak zamknę oczy, widzę te parę tysięcy ludzi, które ten kilometr z okładem przemierzają tam od Stębarku na szczyt Wzgórza Grunwaldzkiego. Widzę tę piękną szarżę, tę piękną szarżę, tę, tę siłę walki. Widzę tych wszystkich, którzy to robili z niezwykłą lekkością, młodością i widzę tych, którzy pokonywali swoją słabość, a czasami nawet chorobę. Mam w oczach waszą radość, kiedy się spotkaliście, kiedy rozbijaliście namioty, kiedy biwakowaliście, kiedy śpiewaliście. Mam to w oczach. Mam w oczach waszą organizację, waszą dyscyplinę, wasze kamractwo, tę życzliwość naturalną, którą wszyscy mieliśmy do siebie wzajemnie. Wspominam to już ze wzruszeniem, bo to już jest historia. I dziękuję wam za to, że zostawiliśmy miejsce naszego wiecowania takim, jakie zastaliśmy. Nietknięte. Powiem wam tak. Został tu nasz duch. Nie ma żadnego śladu naszej egzystencji na tych polach. Na Grunwald. To jest hasło polskich narodowców. Na Grunwald. W tych dwóch słowach, na Grunwald, jest zaklęta nasza determinacja, zaklęta nasza wola, zaklęta nasza miłość do tej ziemi. Na Grunwald! Na Grunwald! Na Grunwald! Zawsze.